Jestem alkoholikiem na imię Wiesiek. To źródło, wewnętrzne źródło energii, to ja <laughs> dopiero teraz to dochodzi. Przez tyle lat nie zdawałem sobie sprawy, że jest to najważniejsza rzecz, jaką mam z tej wspólnoty. To jest świadomość Boga, nie? Że tak naprawdę to wszystko to, co kiedyś myślałem, że kasa, jakieś prestiże, jakieś inne seksy, sprawność, że to mi wszystko zagwarantuje szczęście. Okazało się, że to są wszystko bzdety, nie? I ja tego, jakby mi ktoś to kiedyś powiedział, to bym go po prostu powiedział: spadaj człowieku, idź się leczyć, nie? A dzisiaj naprawdę wiem, że jedyną mocą to jest Bóg, to jest moja wiara. Wiara, nadzieja i miłość, nie? Ja dzisiaj, wiecie, wstałem rano, tam zęby myłem i mam taki duży, taki fajny, taki słoik, no nie? I ja go źle postawiłem na pralce i on nagle pizdut, poszedł drobny mak. Tyle szkieł, bo to jakieś dobre szkło. Kurczę, blade, tam w te dywaniki powpadało. Ja mówię, kurczę, blade, no tyle czasu miałem ten słój, no nie? A tu nagle pizdut i nagle pomyślałem, że tak samo jest z moim życiem, nie? Ja mogę wszystko robić, tu mogę... Helikopterem niedługo wyląduję, no nie? Tutaj na Żeromskiego. Albo gdzieś przed innym meetingiem, bo tak sobie kiedyś powiedziałem. Ale to jest wszystko na wodzie pisane. To jest wszystko, jak to śpiewa, w księdze Koholeta napisał marność i tam powiewy wiatru, nie? I to, co ja widzę, wiecie, to, co ja obserwuję na tym świecie, to mnie coraz bardziej przekonywuje do tego, że to jest jedyna droga. Nie ma dla mnie innej drogi, jak tylko iść po No nawet no nie powiem po jego śladach, bo to jest, to tam człowiek jest za słaby po prostu, nie? Ale jak się modlę, to modlę się, mówię, proszę się, Panie Boże, o wiarę, nadzieję, miłość dla wszystkich tych, którzy kroczą śladami, idą po Twoich śladach, nie? I o dary Ducha Świętego. I powiem Wam, że jeśli jest dobra moja więź z Bogiem, czyli nie ma we mnie tego enulu, czyli egoizmu, nieuczciwości, czyli zawiści, zazdrości, nie ma we mnie uraz i nie ma lęku, to jestem blisko Boga, blisko ludzi i tak naprawdę mi nic nie trzeba. Mi nic nie trzeba od tego życia. Nic. Ja wszystko mam w sobie. Wszyściuteńko mam w sobie. Ja mogę mieć to, co chcę. Wszystko. Tylko że mnie się nie chce. Mnie się po prostu nie chce. Nie? A dzisiaj rano wstałem i zamiast po modlitwie, tam po medytacji wziąć się za gimnastykę i szurum burum porobić jakieś ćwiczenia, nie? Zaraz biorę motocykl jakiegoś tam, tu widzę Hondą kolega podjechał. No to ja muszę wziąć dwa razy takim, nie? Żeby tutaj było po prostu blask, <laughs> nie? I powiem wam, zamiast poćwiczyć, to się potem położyłem do łóżka. Położyłem się do łóżka, bo mówię, co ja będę ćwiczył? Jak ja mam 66 lat, jestem stary, po co mi to? Po co mam te kości nadwyrężać? Ten głupi łeb po prostu mi przeszkadza w tym życiu, nie? Zamiast tu przyjechać na jakimś małym motorku, który ja mogę udźwignąć, <laughs> no nie? To ja tu przyjadę zaraz na takim bandycie, że ledwo co pod ten krawężnik podjadę, no nie? A jak podjadę, to nie wiem, czy go utrzymam, nie? Bo to jest bardzo ciężko na takim ciężkim motocyklu taki duży krawężnik podjechać. No i co? I powiem wam, że z tej mojej głupoty no, ratują mnie tylko te sugestie, czyli na siłę ja mam zrobić to, co robię, nie? Pomodlić się, pomedytować, podzwonić do innych alkoholików, przyjść na ten meeting. Teraz jak widzę, jak przyszedłem, to już mi tak naprawdę nic nie jest potrzebne. Nie?
Ja i jeszcze wracając do tych głupot, ja to co ostatnio odkryłem, bo teraz moja partnerka łącznie z sobotą pracuje, w niedzielę jedzie do Iławy, a ja patrzę, pogoda 27, to ja mówię, to ja wyskoczę do Zakopanego, nie? Wezmę dobry jakiś sprzęt i mówię, polecę sobie do Zakopca, nie? Ale tak, żeby być w porządku, żeby nie być egoistą, nie? Mówię, leci ze mną na motocyklu do Zakopanego? A kto teraz odpracuje te nasze morze, co żeśmy byli w zeszłym tygodniu, nie? A kto? I nagle mi się, tak mi się źle zrobiło. Ta moja iluzja nagle pizdła. I jeszcze brakuje tylko, żeby dodała, mówię, a może byś czynsz zapłacił cały w tym miesiącu, nie? To już w ogóle wtedy już się takie i uraza jakaś robi we mnie i taka niesprawiedliwość. Tak pięknie mi się śniło w tym moim. A tu nagle takie... No oczywiście ja od razu się łapię na tym, ponieważ ja tam kiedyś w Monte Carlo zacząłem grać. Tutaj trochę pograłem w tych kasynach. I od razu mówię, ja to tam pójdę, zaraz pyknę <laughs> kilka razy w tą ruletę i pomnożę ten swój majątek. I na wszystko starczy, nie? Tylko tak się akurat złożyło, że nasz przyjaciel tutaj, ten co mnożył te majątki, właśnie teraz na Białołęce siedzi. Wszystko mu zabrali, co tylko miał. <laughs> Jak wyjdzie, to jeszcze musi zapłacić, bo to, co dał w zastaw, to idą procenty, nie? Dał bardzo drogie rzeczy, tam nieruchomości tego, ale to pieniądze idą, nie? Bo to jest jako zastaw. No i niestety, i tak to jest. I ja wiem, że to jest wewnętrzne źródło mocy, ale to jest tylko na jeden dzień. Ja wczoraj byłem w Legionowie na meetingu i facet powiedział jeszcze fajniejszą rzecz. Rano się budzę, nie ma Boga. Jestem bez wiary, bez Boga, bez niczego. Po południu pełny Boga, pełny wiary. <laughs> Nagle okazuje się, że jest Bóg, jest wiara, nadzieja i miłość. Nie? Także no ja jestem za głupi, żeby to po prostu coś sobie tam postanowić. Nie potrafię nawet tej systematyczności ani nic. No nie.
I ja to muszę codziennie, codziennie się przebudzać, codziennie robić te sugestie. I tak jak mój pierwszy sponsor Feluś mówił, brać tą szmatę i <laughs> czyścić tą lampę Aladyna, aż zacznie błyszczeć po prostu, nie? I ten, bo tak naprawdę ta trzeźwość jest przepiękna, jest czymś cudownym, czymś, na co w ogóle nie zasłużyłem, ale ja jestem tak zakocony, że ja nie umiem tego dostrzec. Nie? Ja nie umiem tego zrozumieć, że idąc koło sklepu patrzę, już nikogo nie ma pod tym sklepem, bo oni wszyscy umarli, nie? I wszyscy wyginęli jak dinozaury po prostu. A kto tam przeżył, to się po prostu trzyma zębami i nogami, bo wie, że jak się napije, no to jest po prostu na tamtym <laughs> świecie od razu. I się męczą. A ja mam tutaj coś takiego, mam taki dar, że mogę czerpać radość z tej trzeźwości. Tylko muszę się przebudzić. Muszę zobaczyć, co jest najważniejsze. Że najważniejszy jest mój rozwój duchowy. Jeśli ja się tutaj dobrze poczuję, to to, co jest na zewnątrz, to jest wszystko piękne, słuchajcie. Ja wychodzę, ja usłyszę język rosyjski, ukraiński, ja jestem już załatwiony, nie? Bo mi krew zalewa. Ale jak jest we mnie tutaj w porządku, to mówię, jakim prawem ja tych ludzi oceniam, nie? Mówię, przecież ja tak samo byłem w różnych krajach, tam w Ameryce, w Anglii, Francji, Niemczech, czy w Afryce, <laughs> pamiętam, w Kenii, w Nairobi. Poszedłem w taką dzielnicę, w końcu idę, idę i patrzę, tylko ja tam biały jestem. <laughs> I mówię, mordę kopane, się czuję jak murzyn na tym. <laughs> Wśród Eskimosów, nie? No i ten. Tak naprawdę jak u mnie jest dobrze w sercu, to nikt i nic na tym świecie nie jest w stanie mnie wyprowadzić z równowagi. Ale żeby to było dobrze właśnie w tym, to ja się muszę przebudzić. Muszę wykonać wiele tych czynności. I tak naprawdę ten stan wdzięczności to już jest dla mnie dar. To jest dar, na który tak naprawdę nie zasłużyłem. Nie zasłużyłem. Nie wiem dlaczego Mnie się to przydarzyło. A moim kolegom się nie przydarza. Nie? Ja chcę wielu ludziom pomóc. Mam takich paru przyjaciół tam w Niemczech, w Anglii. I ja do nich dzwonię, mówię, ty Wiesiek, no już wytrzymałem do 11, do 12 i poszedłem do sklepu i kupił. I ja się nie śmieję z niego, bo ja wiem, co to znaczy. Ja wiem, że to jest lęk przed czymś, no tak jak lęk przed śmiercią, nie? Ktoś się boi śmierci, a może po śmierci właśnie jest, dopiero się <laughs> zacznie wspaniałe życie, tak? To jest tak jak tutaj w dzisiejszy któryś, czy to jak to widzi Bill, jest napisane, że rak i alkoholizm to choroby śmiertelne, tak? Ale z jednego i z drugiego poprzez cud można wyjść. Albo jak ktoś woli, jak ktoś jest wierzący, poprzez Boga. Nie? I dla mnie to jest łaska po prostu to, że ja nie piję. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.